Sformułowałem tę strategię kołka w płocie, że nawet gdyby przeciwnikiem Rafała Trzaskowskiego był kołek w płocie, to należy poprzeć kołek w płocie nie dlatego, żeby po kołku się tam można było czegoś spodziewać, bo nie, tylko dlatego, żeby wykorzystać sytuację specyficzną na scenie politycznej, sytuację polegającą na tym, że waginet obywatela Tuska Donalda nie dysponuje w Sejmie większością dwustu siedemdziesięciu sześciu posłów, która by była wystarczająca, minimalna do odrzucania weta prezydenta. W związku z tym, jeśli prezydentem zostałby nie Rafał Trzaskowski, tylko jego konkurent, pan Nawrocki, no to jest szansa, że Donald Tusk, a co za tym idzie i Reichsführer i Ursula von der Leyen, nie będą mogli korzystać ze środków legalnych, to znaczy z ustaw, popychając Polskę ku generalnej guberni. I to jest tylko tyle. To jest okoliczność, która nie zależy od prezydenta elekta, nie zależy od premiera Tuska. Po prostu tak się złożyło.